Autopromocja. Jeśli już ją słyszałaś, słyszałeś, to po prostu przewiń pierwszą minutę filmu. Okej, szybciutko wam opowiadam, jak wyglądają u mnie konkursy. Muszę się zmieścić w jednej minucie, więc będę się streszczał. Od soboty do środy możecie brać udział w konkursie Bon do Empiku, który jest konkursem cyklicznym, co miesiąc się powtarza i za każdym razem możecie w danym miesiącu wygrać jeden bon do Empika na kwotę 50 zł. Polega on na tym, że głosujecie w ankiecie i dodajecie komentarz i wśród tych komentarzy wybieramy ten komentarz, który wygra po prostu konkurs. Drugimi konkursami są konkursy w na żywo. Czasem pojawia się konkurs na wygranie książki. Także te dwie moje karty należy śledzić, jeżeli chcecie brać udział w różnych konkursach. No i to wszystko. Dzięki. Cześć. To była autopromocja. Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym czwartku z wydawnictwem RM. Tym razem mam dla Was książkę Niewidzialni mordercy z podtytułem Dżuma, ospa, cholera, napisaną przez Annę Trojanowską. Zapraszam! Okej, moje drogie, moi drodzy, myślę, że standardowo trzeba powiedzieć, że recenzja będzie składała się z czterech części. W pierwszej opowiadam wam bez spoilerów o tej książce. W drugiej mam dla Was troszkę cytatów z Lubimy Czytać, bo niestety mi się zacięła. Znaczy powypadały mi tutaj te, nie zacięły, tylko powypadały mi zakładeczki, więc smutna sprawa. Będę miał te cytaty tutaj na ekranie. W trzeciej części będzie moja mini recenzja i moja ocena od 5 do 10, bo zawsze mam taki po prostu, taki mam ten skalę. A w czwartej części opowiem trochę o współpracy z Marfish Studiem Marka Malmana, o tym, że możecie zadawać pytania do autorów, z którymi będę rozmawiał w piątki, znaczy raz w miesiącu, zwykle właśnie w czwartki, piątki, a także, że możecie wygrać u mnie bon do Empika na kwotę 50 zł. No ale przejdźmy już do recenzji książki. Książka jest ułożona chronologicznie. W pierwszym jest 12 rozdziałów. W pierwszym rozdziale opowiada nam autorka po prostu tak z lotu ptaka o całości. Następnie idziemy po prostu po różnych chorobach, czyli dżuma, trąd, cholera, ospa prawdziwa, tyfus, błonica, grypa, polio, AIDS, gorączki krwotoczne i koronawirusy.
Książka ma raczej głównie obrazki na początku rozdziałów, które wprowadzają w klimat, tak możecie tutaj zobaczyć. Raczej nie ma po prostu ilustracji w środku, żadnych tabelek i tak dalej, co jest troszkę minusem, ale z kolei gigantycznym plusem jest to, że ma ogromną bibliografię i dużo przypisów też. Jest tego wszystkiego 40 stron, chyba nie no, przesadzam, 25 stron, więc całkiem sporo. Książka też ma trochę większy font niż zazwyczaj, w sensie, nie wiem, myślę, że, znaczy chociaż nie wiem, czy to jest większy niż zwykle, ale myślę, że jakaś szesnastka albo osiemnastka, jakbym musiał patrzeć na strony internetowe. No ale dobra, na foncie się nie znam, żeby tutaj coś mówić. Myślę, że książka nie jest specjalnie rozpuchnięta. Ma aż 300 stron, kosztuje 50 zł, cena okładkowa. A jeśli miałbym Wam powiedzieć, ile kosztuje po prostu, to myślę, że cena jak zawsze w wydawnictwie RM jest bardzo atrakcyjna, bo tylko 28-35 zł w Empiku. I to nie e-book, tylko tak, papier. 28 zł, więc naprawdę spoko cena. Te książki wydawnictwa RM, oni potrafią jakoś tutaj zagiąć świat i po prostu sprzedawać poniżej tych rynkowych 50-60 zł. Książkę czytało mi się bardzo lekko, żebyście poczuli ten klimat, jaki tam jest, to podrzucam wam trochę cytatów, tu będę je teraz czytał. Nie tylko stosunki pozamałżeńskie były dla mężczyzn niebezpieczne. Przestrzegano również przed zapowietrzonymi morem kobietami, zwłaszcza tymi, które miesiączkowały, gdyż od jednego ich spojrzenia nadzwyczaj łatwo można było się zarazić. Popularnym środkiem był tak zwany ocet czterech złodziei. Według legendy nazwę swą zawdzięczał czterem złoczyńcom, którzy okradali chorych i zmarłych na zarazę, a sami jej nie ulegali dzięki stosowaniu aromatycznego octu. Przestępców schwytano, ale za ujawnienie składu tego specyfiku darowano im życie. Chorym na morową zarazę najczęściej wróżono tragiczny koniec. Mimo to lekarze starali się wychwycić symptomy, które mogłyby potwierdzić te przewidywania, bądź takie, które wykazywałyby, że choroba się cofa. Miasto dla ochrony przed zarazą zamykano. Otaczano je wałami, pasami zaoranej ziemi, zamykano bramy, a straż nie wpuszczała nikogo, kto nie miał stosownego zaświadczenia, że przybywa z okolic wolnych od zarazy. Mór, czyli morowe powietrze, dawniej nazywano też powietrzem, jak w słowach modlitwy, od powietrza, głodu, ognia i wojny zachowaj nas, Panie. Albo zarazą, łożnicą lub chorobą łożną, ale również epidemią. I ten termin dziś jest powszechnie używany.
Innym sposobem zabezpieczenia się od zarazy było picie na czczo własnego moczu. Był to sposób popularny wśród ludu, stosowany także przy ukąszeniu z żmii. Lekarze go nie odradzali. Także autorka bardzo często wchodzi właśnie w to, jak to kiedyś bywało. Ja dopiero teraz zorientowałem się, że nie mam mikrofonu, więc o Boże, czy ta recenzja będzie do kosza? Mam nadzieję, że nie, że było cokolwiek słychać, w razie czego podkręcę głośność w pierwszej części. Właśnie czegoś brakowało mi pod ustami. No dobra, no ale cytaty mam, pierwsze 5 minut recenzji mam, więc może przejdźmy po prostu teraz do stricte mojej oceny całości. Ja daję solidne 9 na 10. Moim zdaniem tej książce naprawdę niczego nie brakuje. Bardzo ją polecam. Jednak myślę, że ten test tego, że mikrofon jest z boku, został oblany i pewnie trzeba będzie coś tam popoprawiać w dźwięku, żebyście cokolwiek słyszeli. Jednak mikrofon musi być pod ustami. W każdym razie 9 na 10. Dla mnie ta książka była bardzo wciągająca, niczego jej nie brakowało. Polecam gorąco, sięgnijcie po nią, zwłaszcza że cena jest bardzo atrakcyjna. Myślę, że widzimy się być może jeszcze kiedyś w przyszłości, jak będę coś recenzował dla wydawnictwa RM. Natomiast z mojej strony to będzie już wszystko. Bardzo dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. Widzimy się już niedługo. Dzięki. Cześć! I to wszystko, moi drodzy. Zachęcam Was do lajkowania, subskrybowania, udostępniania i komentowania tego filmu. Jeśli będziecie chcieli wygrać bon do Empiku, to wystarczy, że będziecie wchodzili na moją kartę społeczności i komentowali głosowania, które tam są. Jeśli chcielibyście coś zadać, jakieś pytanie zadać któremuś z pisarzy, którzy będą się pojawiać raz w miesiącu u mnie na wywiadach, to też wejdźcie na kartę społeczności. A jeśli nie słyszeliście jeszcze mojej współpracy z Markiem, studiem Marfisz Marka Malmana, to też Was tam zapraszam. Znaczy zapraszam Was do poczekania do końca filmu i na wejście na stronę marfisz.pl. Także to już wszystko. Dzięki. Cześć! Cześć! Witam Cię w najgłębszych odmętach mojej recenzji. To jest, jesteśmy już po tym, jak opowiedziałem Ci o książce, następnie podrzuciłem parę cytatów, a na zakończenie dałem swoją opinię i swoją ocenę. A także jesteśmy już po tym, jak zachęciłem Cię do komentowania, czyli jest już po ciemnym ekraniku. Czemu zabrałem Cię aż tutaj? Jesteś pewnie jedną z 10% ludzi, które oglądają recenzję do końca. Mianowicie mamy, o sorry, z tej strony nowego sponsora danego odcinka albo danych odcinków. Jest to studio Marfisz, z którym podjąłem współpracę i w którym będą się ukazywały moje recenzje, a właściwie takie trochę embedy tych recenzji. No i to w sumie tyle. Więcej powie Marek, który się pojawi jeszcze po mnie na zakończenie. A ja dziękuję Ci, że obejrzałeś tą recenzję. Obiecuję, że po kilku, kilku odcinkach postaram się już zdjąć te dodatkowe niecałe 4 minuty, które będą wydłużały niepotrzebnie odcinek. Dzięki, cześć.
Dzień dobry, moi drodzy, przychodzę do Was dzisiaj z wesołą, bardzo wesołą wiadomością. Wiadomością dotyczącą księgarenki Marfisz. Tej mojej księgarenki, za pomocą której sprzedaję swoją trylogię fantasy Król Myśli oraz thriller Cień Przeszłości. Otóż, moi drodzy, księgarenka Marfisz, mikrozespół do wielkich zadań, zostanie już niebawem, w ciągu kilku najbliższych dni, powiększony o kolejną osobę. Dołączy do nas znany z internetu pod pseudonimem Skrajnie Skończony pan Dawid Gawałkiewicz, recenzent książek, przeróżnych książek. Pan Dawid Gawałkiewicz napisał kilkaset, jeśli nie kilka tysięcy recenzji książek. Takie wzmocnienie naszego zespołu z pewnością sprawi, że poziom księgarenki podniesie się bardzo wysoko i będziecie Państwo chcieli coraz częściej korzystać z tych materiałów, które tam w tej księgarence są publikowane. Już niebawem recenzję pana Dawida Gawałkiewicza, jego nowo przeczytanych książek. Ja także tutaj, sugerując się tymi recenzjami pana Dawida, dołączam do tego moje recenzje, ale to nie wszystko. Otóż zapraszam Was, zapraszam tych, którzy mnie oglądają tutaj na kanale YouTube, którzy śledzą moje poczynania, zarówno jako pisarza, jak też youtubera, czy też człowieka, który publikuje swoje treści na różnych portalach społecznościowych. Zachęcam Was do wsparcia naszego zespołu, do dołączenia naszego zespołu.
Macie pomysł na jakieś teksty, na opowiadania, wiersze, recenzje? Ja bardzo chętnie to wszystko opublikuję na stronach Księgarenki Marfisz. Zapraszam gorąco. Już niebawem, już niebawem recenzję pana Dawida Gawałkiewicza. Jak również moje skromne, te z serii filmów, które prezentowałem, prezentuję nadal na swoim kanale W Świecie Króla Myśli, z serii filmów książki, które czytam. Zapraszam gorąco na stronę Księgarenki Marfisz. Tutaj będzie się coraz więcej działo. Taki jest plan, a ja lubię swoje cele osiągać.